Myślisz o podłączeniu piecyka kominkowego w domu typu nowoczesna stodoła, domu modułowym lub na zgłoszenie do siedemdziesięciu metrów kwadratowych? Dziś pokażę Ci krok po kroku, jak zamontować kompletny system kominowy wraz z urządzeniem grzewczym w nowoczesnej stodole. Rosnąca popularność tego typu inwestycji skłoniła nas do nagrania tego materiału. Zostaw subskrypcję i zaczynamy!
Poujoulat. Kominy na całe życie.
Wyznaczamy oś przebiegu komina względem przygotowanego wcześniej miejsca dolotu powietrza i zaznaczamy ją na suficie. Wykreślamy krawędzie cięcia otworu pod rękaw izolacyjny kokizol. Sprawdzamy kąt nachylenia sufitu i przenosimy go na kokizol. Pod tym właśnie kątem go docinamy. Przykładamy rękaw do sufitu i obrysowujemy miejsce cięcia. Wiercimy otwory pod ostrze piły szablastej i wycinamy pierwszą warstwę, czyli płytę sufitową. Następnie warstwę izolacji, po czym kolejne warstwy, deskowanie i płytę izolacyjną. Wiercimy otwór w blasze na rąbek w naszej osi komina. Zaznaczamy miejsce cięcia blachy i wycinamy otwór oraz wywijamy jej krawędzie. Dokładamy przejście dachowe S U M i formujemy fartuch do kształtu pokrycia dachowego. Od dołu umieszczamy rękaw izolacyjny, tak aby przeszedł przez wszystkie warstwy izolacji. Następnie docinamy go wzdłuż płaszczyzny sufitu. Kolejnym krokiem jest ustawienie piecyka kominkowego, pamiętając o zachowaniu bezpiecznych i zgodnych z tabliczką znamionową odległości od materiałów na ścianach. Możemy przejść do montażu systemu kominowego. Zaczynamy oczywiście od adaptera z pierścieniem do kondensatu. Następnie wsuwamy element startowy E D P, zachowując odległości od sufitu zgodnie z instrukcją jego montażu. Sprawdzamy piony kominowe. Na E D P nakładamy element metrowy, zapinamy obejmę i zabezpieczamy zawleczką.
Odklejamy folię zabezpieczającą z suma. Zwróć uwagę, aby przy usuwaniu folii nie naruszyć uformowanego kształtu fartucha. Nakładamy przejście dachowe i upewniamy się, że fartuch odpowiednio przylega do pokrycia dachowego. Sprawdzamy piony. Nakładamy kołnierz przeciwdeszczowy i lekko go dokręcamy. Estetycznym zwieńczeniem systemu kominowego ponad dachem będzie daszek specjalny C A I, który spinamy obejmą i zabezpieczamy zawleczką. Silikonujemy miejsce styku kołnierza przeciwdeszczowego z płaszczem zewnętrznym komina oraz w miejscu skręcenia śruby. Zdejmujemy folię zabezpieczającą z fartucha przejścia dachowego i silikonujemy jego krawędzie. Dla bezpieczeństwa montujemy płytę przeciwpożarową. Następnie dla estetyki płytę maskującą. Wsuwamy element półmetrowy ze stali czarnej dwumilimetrowej w E D P, a następnie element jednometrowy nakładamy na zamontowany wcześniej adapter z pierścieniem do kondensatu. Łączymy ze sobą oba elementy proste, wysuwając górny z E D P. Sprawdzamy piony, podsuwamy płytę pod piecyk kominkowy i gotowe.
I to był już ostatni krok naszego montażu. Zaledwie kilka godzin od przyjazdu instalatorów możemy się cieszyć ciepłem domowego ogniska. Zatem rozpalajmy, pamiętając, aby robić to od góry drewnem sezonowanym. Jeżeli ten film był dla Ciebie inspiracją, daj łapkę w górę. Koniecznie zasubskrybuj nasz kanał, a jeżeli chciałbyś otrzymać darmową wycenę systemu kominowego, skontaktuj się z naszym doradcą technicznym lub zostaw komentarz.